Idziemy przez las, szukając Rosy. Rosa ma 6 miesięcy i mieszka na jego skraju, a jej rodzice udowadniają, że w Polsce można wychowywać niemowlaka w indiańskim tipi. Jak to było w ogóle, że podjęliście taką decyzję?
Właściwie to jak byłam w ciąży, to nie byłam pewna, czy to da się zrobić, ale im dłużej, bo Rosa urodziła się zimą, im dłużej żyliśmy w domu, tym bardziej czułam, że to musi być możliwe. Jako ludzkość odeszliśmy w dużej mierze od takiego życia blisko natury i że mimo, że to jest krótki czas, to to zostało bardzo mocno zapomniane i dlatego pojawia się lęk, jak się słyszy o czymś po prostu, co jest inne i niecodzienne. Ale tak szybko jak tu właściwie przyjechaliśmy, to dzień po dniu te obawy wszystkie się okazały w ogóle zupełnie, zupełnie niepotrzebne i zbędne.
W naszych podróżach bardzo dużo widzieliśmy ludzi, którzy żyją bardzo prosto i bez żadnych cywilizacyjnych udogodnień i to jest normalne, to jest norma.
No, a w kwestii higieny jakby tutaj to wszystko, co jest, właśnie chodzi o to, że ja czuję, że to nie jest brud.
Pierwsze jej jedzenie to była ściółka w lesie. <laughs> I jest super
<laughs>
Pyszka.
zdrowanie, ma czyściutką cerę, jak widać, żadnych nie używamy kosmetyków na cerę <laughs> dla niej. A po prostu nie ma żadnych wyprysków, żadnych wysypek, nic.
W ogóle jeszcze nie chorowała, ani razu po drodze.
W ogóle nie chorowała.
Jak wygląda wasz dzień z Roską?
Dużo rzeczy się dzieje w takim naturalnym rytmie, w zgodzie z przyrodą. Choćby to, że idziemy spać wcześnie, wstajemy wcześnie, myjemy się jak jest ciepło. Prowadzimy tutaj też odosobnienia i wtedy nasz dzień jest dostosowany do planu tego, co chcemy ludziom dać, przekazać, pokazać w tym miejscu. Czasami jedziemy do biura na zasięg, na górkę. <laughs>
<laughs> Jest zasięg internetu.
Ciekawa jestem, jak wygląda biuro, patrząc na dom.
Tak. Biuro wygląda jak wnętrze naszego samochodu ustawionego na górce, gdzie jest zasięg.
<laughs> Takie biuro, okej.
I czasami ludzie przyjeżdżają tutaj i mówią, a to teraz już rozumiem, bo mieszkam w Warszawie i frustrowało mnie to, że tak 2 dni czekałem na odpowiedź od was na maila.
No ale woda w strumieniu jest na przykład zimna.
Raz reakcja na to, że woda w strumieniu jest zimna, jest taka. I tyle. <laughs> Ja mam wrażenie, że ona dlatego, że nie została
No, w ogóle.
Spoko.
nauczona, że to jest jakieś nieprzyjemne i że w ogóle lepiej się myć ciepłą wodą, to dla niej to jest tak samo naturalne jak wszystko inne.
Co by było takim czymś, czym moglibyście kogoś zainspirować? W sensie, okej, nie chcemy cię wsadzać do tipi z niemowlakiem, ale pomyśl o tym.
Pierwsze, co do mnie przyszło, to to, że nie mamy pralki tutaj. Używamy wielorazowych pieluszek. Śmieci Rosa jeszcze nie zostawiła po sobie prawie żadnych, a większość dzieci w jej wieku to kontenery pieluszek zostawiły już na tej ziemi. I w miastach mamy pralki, mamy to wszystko. Można używać tych wielorazowych pieluszek.
No mi jeszcze przyszło do głowy takie generalnie zwolnienie i szukanie jakby satysfakcji w prostych rzeczach. Nie w nabywaniu, konsumowaniu, czy to usług, czy przedmiotów, tylko po prostu właśnie bycie w naturze, bycie w spokoju i chodzi ze mną ostatnio często takie zdanie, że życie jest krótkie i to znaczy nie, że trzeba przyspieszyć, tylko że trzeba zwolnić, żeby cokolwiek przeżyć właściwie tak naprawdę. I to jest to, czego mnie uczy tipi.